Barbara Jasiołkiewicz-Kowalczyk.
I Dariusz Baranik.
Witamy Państwa bardzo serdecznie z Trzebiatowa, gdzie dziś odbywa się bardzo smakowite święto.
To oczywiście święto kaszy, ale zanim powiemy Państwu, dlaczego raz do roku w czasie wakacji, tylko w ciągu jednego dnia zjada się tu kilkaset kilogramów kaszy, dowiedzmy się nieco więcej o gminie Trzebiatów.
Trzebiatów to zabytkowe miasto z tradycjami, które od napaści obcych wojów uratowała niegdyś miska kaszy. Tu odbył się też pierwszy sejmik wprowadzający protestantyzm na Pomorzu. Był nawet Rembrandt, aby zobaczyć pierwszego słonia w Europie. Ale Trzebiatów to przede wszystkim nadmorska gmina, prawie największa w naszym regionie. Jedną z głównych atrakcji jest przepływająca rzeka Rega, która oprócz aspektu historycznego ma duże znaczenie rekreacyjne, głównie dla kajakarzy. A gdy zmęczy już nas wiosłowanie i obecność wody, możemy twardo stanąć na czterech kopytach w stadninie koni Nowielice, gdzie trenują być może przyszli mistrzowie Polski jeździectwa, a aktywnie odpoczywają turyści. Ci, którzy chcą po prostu odpocząć na wakacyjnej mapie, powinni zaznaczyć Mrzeżyno, które oferuje między innymi rejs pod piracką banderą czy gorące rytmy salsy na ulicach.
Któż może powiedzieć więcej o atrakcjach gminy niż jej gospodarz Zdzisław Matusewicz, burmistrz Trzebiatowa jest moim gościem. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie burmistrzu, chyba nie jest trudno gminą atrakcyjnie turystyczną, jeżeli ma się bezpośredni dostęp do morza.
Pytanie prowokacyjne, to zależy jakich ma się sąsiadów. Z jednej strony Rewal, z drugiej strony Kołobrzeg.
Silna konkurencja.
Silna konkurencja i trzeba coś zrobić na tym kawałku wybrzeża, taki jaki jest nam dany. No pracujemy nad tym oczywiście.
W co inwestujecie w takim razie?
Obecne inwestycje to infrastruktura drogowa. To są inwestycje, które po poprzedniku przejąłem i staram się kontynuować, rozwijać je. Chodzi o to, żeby jak najlepiej dojechać nad to morze, prawda? Żebyśmy w korkach nie stali, nie marnowali ani minuty, którą możemy spędzić na piasku gdzieś.
Dojazd to jedno, ale turyści zwykle liczą na atrakcje. Czym wobec tego kusicie ich, aby przyjechali właśnie do Was?
No między innymi święta, takie jak to nasze tradycyjne święto, święto kaszy, nawiązujące do historii, do legend y, związanych z Trzebiatowem. Staramy się pokazać odrębność tej ziemi. Ta ziemia to trzy różne kultury, cztery wyznania. Mamy tutaj w okolicy i cerkiew prawosławną, i grekokatolicką, i kościół ewangelicki. No i przede wszystkim, tak jak pani słusznie założyła, te Ten kawałek wybrzeża z Mrzeżynem, perełką, ale jeżeli można, obok Mrzeżyna jest Rogowo, które powoli kształtuje się na taki zupełnie odrębny ośrodek.
No właśnie, a propos...
Nie jest to już dzisiaj dodatek do Mrzeżyna, jest to odrębna jakość.
A pańskie ulubione miejsce w gminie?
Pieczyno, wieś pomorska, bociany nad dachem, święty spokój, zwierzątka, ogród własny, no i nie ma tego hałasu.
Takich miejsc pewnie w gminie jest dużo więcej. Bardzo dziękuję.
Dużo zapraszamy serdecznie.
Bardzo dziękuję panu za rozmowę. Pan burmistrz wspomniał o jednym z nich, to Mrzeżyno, i my do niego właśnie teraz zajrzymy.
Na mapie nadbałtyckich miejscowości w naszym województwie jest miejsce, które nie sposób pominąć na wakacyjnej trasie. W dawnym portowym miasteczku Mrzeżynie urlop wolno płynie, bo tu miłośnicy plażowania znajdą te najbardziej pożądane nad morzem. Czyste, szerokie i strzeżone plaże. Od trzech lat nagradzany międzynarodowym znakiem jakości, czyli błękitną flagą. Ale komu znudzi się leniuchowanie na piasku, udać powinien się na długi spacer do mrzeżyńskiego portu. A musi uważać, bo łatwo jest się w nim zgubić, gdy na naszej drodze stanie czerwony szkwał. Ta piracka niegdyś jednostka, a dzisiaj jedna z najciekawszych turystycznych atrakcji, porywa odważnych w morską przygodę, czyli rejs, gdzie główną atrakcją są piękne widoki. No i oczywiście prawdopodobnie jedyna wizyta na statku pod piracką banderą. Gdy zejdziemy już na ląd, jak przystało na prawdziwego wilka morskiego, po długim pobycie na morzu, udajemy się na strawę odwiedzić miejsce spotkań wszystkich turystów, czyli centrum. A w Mrzeżynie czekają rozśpiewane i roztańczone ulice w gorącym rytmie salsy. Jak to bywa nad morzem, pogoda w kratkę. Tych, których przegoni z plaży deszcz, czeka hala widowiskowo-sportowa.
Hala jest alternatywą na, na dwie pogody, czyli jak mamy niepogodę, możemy przyjść właśnie wtedy skorzystać z hali, bo jest i kort do squasha, i siłownia, i sala fitness, i oczywiście sauna, tak więc można skorzystać właśnie w niepogodę, kiedy, kiedy i myślę, że to jest właśnie fajne, że, że dużo ludzi do nas dzwoni w niepogodę i korzysta z tego obiektu, bo jest otwarty od rana do wieczora.
Swoją wycieczkę kończymy tam, gdzie ją zaczęliśmy, czyli na plaży, ale nie rozsiadamy się na piasku, a na wygodnych krzesełkach nadmorskiej tawerny, która budzi się do życia, gdy nadmorskie miasteczka przykrywa zmrok.
Naszym kolejnym gościem jest Renata Korek, dyrektor Trzebiatowskiego Ośrodka Kultury. Witam, pani dyrektor.
Witam serdecznie.
Pani dyrektor, przypomnijmy o tej idei, jaka przyświeca tej imprezie.
Przede wszystkim jest to idea promująca nasze miasta, promuje przez wiele aspektów. Oczywiście historia naszego miasta, piękna historia naszego miasta, która wiąże się z legendą o baszcie kaszanej, stąd też nasze święto nazywamy Trzebiatowskim Świętem Kaszy. Kaszę gotujemy w ogromnych kotłach, wydajemy ogromne ilości, a oczywiście nasza legenda jest przepiękna, legenda średniowieczna.
Jest to trzynasta edycja. Czy to już jest taka marka, produkt regionalny też, państwa gminy, że ona jest rozpoznawalna i ludzie przyjeżdżają na święto z daleka, z nadmorza, z innych miejsc naszego regionu?
Oczywiście, na przykład konkurs na limeryk o Trzebiatowie, który organizujemy już po raz któryś z kolei. Okazuje się, że limeryki piszą osoby z całej Polski. Świetne limeryki o Trzebiatowie.
Jeżeli chodzi o tą kaszę, bo cały czas zastanawialiśmy się w samochodzie, jak to jechaliśmy do państwa, ile tych kilogramów kaszy jest dziennie zjadanych? Na pewno kilkaset. Ale czy liczyliście państwo ile dokładnie?
Tak. Wydajemy porcji około sześć tysięcy, a w tym roku mamy jeden dzień kaszy. Myślę, że cztery tysiące porcji kaszy po rycersku, znakomitej kaszy wydamy.
Dziękuję za rozmowę, pani dyrektor.
Dziękuję bardzo.
Trzebiatów to miasto zabytków. Kto nie wierzy lub nie wie od dziś, będzie tego na pewno pewien.
Było czterdzieści baszt i czatowni, pozostała tylko ta jedna baszta, z którą związana jest legenda. Na murach obronnych stał strażnik o imieniu Gero, któremu koło północy dziewka służebna, młoda dziewczyna, przyniosła misę gorącej kaszy, suto okraszonej słoniną, żeby się posilił, żeby sobie ust nie poparzyć, to odstawił tą misę z kaszą na brzeg, na mur. Gdzieś tam zaczęli bzikować, nie wiemy, któro z nich strąciło tą misę kaszy, która spadła na zewnątrz murów i uderzyła woja gryfickiego, którzy podkradali się pod mury miejskie, żeby zawojować Trzebiatów. Gero wychylił się na zewnątrz murów, w świetle księżyca zobaczył, że tu jest pełno wojów obcych, zaczął bić w gong, obudził miasto i tajemną furtą trzebiatowianie wylegli na zewnątrz murów i kilku tych gryficzan załatwili, reszta uciekła. W ten sposób rozwiązany został ten problem tej niechybnej napaści na Trzebiatów. Od tego czasu ta baszta nazywana jest basztą kaszaną. Kościół wybudowany został w stylu gotyckim. Mimo tego, że jest taki mało pozorny, jest najważniejszym zabytkiem, bo w tysiąc sześćset trzydziestym piątym roku odbył się w Trzebiatowie Sejmik Stanów Pomorskich, na którym to sejmiku wprowadzono jako religię obowiązującą protestantyzm. Zabudowa rynku to jest ciekawa, bo rynek miał piękny ratusz, z którego pozostały tylko trzy arkady w tej chwili. Ratusz jest o tyle ciekawy, bo ten, który jest, to jest wybudowany w tysiąc siedemset pierwszym roku, a ten czternastowieczny ratusz był bardzo ładny, z tym, że ma atrium w środku jeszcze. Rynek ma dziewięćdziesiąt pięć na sto metrów i wszystkie kamieniczki stare, bardzo szybko można je rozpoznać, bo są szczytami zwrócone w kierunku ratusza. Na dole znajdowały się sklepy, warsztaty, z tyłu magazyny, u góry były mieszkania dla właścicieli.
W tysiąc sześćset trzydziestym piątym roku przez Pomorze przechodzono ze słoniem. Słonica ta nazywa się Haneken i to był jedyny słoń na Pomorzu Zachodnim i w ogóle w Europie. Już Rembrandt tą słonicę tutaj malował, to sgrafito upamiętnia pobyt tego słonia na Pomorzu Zachodnim. To jest taka technika na mokrym tynku. Wykonany jest rysunek słonia z poganiaczem, który nakazuje słoniowi podnieść miecz. Jest w książce pastora Sarwi zapis: Boże, chroń nas, aby to zwierzę nigdy nas nie nawiedziło i nie uczyniło nam żadnej krzywdy. Amen.
Kiedyś każda prawdziwa dama nosiła kapelusz. Ja postanowiłam stać się damą choć na kilka chwil. Zawitałam więc na ulicę Kapeluszników. Ze mną jest pani Salomea Barwikowska, dziś modystka. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Salomeo, kobiety jeszcze w ogóle noszą kapelusze?
Zdarza się, że noszą te, które są bardziej romantyczne, o romantycznej duszy, to noszą kapelusze. Chętnie przychodzą na ulicę Kapeluszników i przymierzają kapelusze.
A skąd w ogóle pomysł, by taka ulica Kapeluszników powstała?
Swego czasu robiliśmy przedstawienie Alicję z Krainy Czarów i kapelusznik, który był w jednym z epizodów, bardzo nam się podobał. I postanowiliśmy zrobić warsztaty ozdabiania kapeluszy. Stąd powstało jakaś tam ilość kapeluszy. Potem sukcesywnie przybywały nowe kapelusze, zdobywaliśmy w różny sposób. Niektórzy przynosili swoje piękne kapelusze. Kolekcja z roku na rok się powiększała i oto mamy taką już sporą kolekcję kapeluszy, które na co dzień można przymierzać w pałacu i cieszyć się nimi, przeglądać się w lustrze.
No i rokrocznie na święcie kaszy. Mi taki strój z pewnością nie przyda się podczas atrakcji, na którą teraz chcemy Państwa zapraszać, bo chcę zaprosić Państwa na kajaki. Państwo więc udajcie się na kajaki, a ja dalej będę przymierzać kapelusze.
Starajcie się nie moczyć wiosła. Jeżeli będziecie moczyć wiosło i ręce, to dostaniecie odcisków.
Jest to etap Kłodkowo-Trzebiatów. Bardzo ładna trasa, malownicza, ze zwiedzaniem zabytków w Trzebiatowie z rzeki. Spokojniutko, tutaj młodzież płynie akurat pierwszy raz w życiu na kajakach, więc wybraliśmy taką trasę, żeby była nie za długa, a malownicza, ładna, no i żeby te dzieci złapały bakcyla kajakowego.
Trasa około pięciu kilometrów, bardzo prosta, przeszkód powiedzmy dwie, bardzo proste, czyli przecinka zrobiona. Jak głęboka, no nie ukrywajmy, na, na zakrętach na, na, są przegłębienia i jest bardzo głęboka, myślę, że nawet z osiem metrów będzie. Natomiast jeżeli chodzi o proste odcinki rzeki, myślę, że tak metr pięćdziesiąt do dwóch metrów. Nakierować sobie, nakierować sobie kajak już na przeszkodę. Rzeka Rega jest piękną rzeką, bardzo kameralną, dużo przyrody, nie jest jakąś taką po prostu rzeką z przeszkodami. Powiedzmy, dla początkujących kajakarzy jest to piękna rzeka, żeby popływać, obejrzeć przyrodę, zażyć trochę spokoju. Przyroda jest super i to jest najważniejsze. Zieleń, spokój, szum wiosła, o to, o to chodzi. Czyli nie zatruwamy tej przyrody, płyniemy naturalnie w niej i to jest najważniejsze.
Pływając do Trzebiatowa mamy z rzeki mury średniowieczne Trzebiatowa, basztę kaszaną. Z rzeki bardzo ładnie to wygląda. Jesteśmy właściwie w centrum Trzebiatowa. Przepływamy w samym centrum Trzebiatowa przez most. Widzimy tył pałacu naszego pięknego trzebiatowskiego i kończymy trasę przed elektrownią.
Jak na pierwszy raz to super, naprawdę.
Najgorzej, że ręce bolą.
No fajnie, bo naj, najgorzej było z przeszkodami.
A teraz będzie bardzo smaczna rozmowa, ponieważ moim gościem jest zwyciężczyni konkursu na kaszane przysmaki, pani Katarzyna Bodnar-Rychter. No właśnie, pierogi z kaszy gryczanej z serem i ziemniakami. To pierwsze miejsce. Za co tak naprawdę? Za smak, za kunszt, za pomysłowość? Jak pani myśli?
Chyba raczej za pomysłowość, za wyszukanie czegoś nowego.
A dlaczego nowego? Gdzie pani wyszukała taki przepis?
No zawsze szukam inspiracji w internecie. Wymyślam coś, coś do siebie, od siebie dodaję, bo te ziemniaki były dodane ode mnie.
I wychodzi coś dobrego.
Coś wychodzi.
No dobrze, ale od razu udało się takie dobre pierogi zrobić, czy jednak było troszeczkę doświadczeń i trochę nieudanych prób?
Nie, to były od razu pierwsze pierogi takie od razu, które wyszły i były dobre.
A kto je testuje najczęściej?
Mąż.
Mąż testuje pierogi.
Mąż. Mąż, w ogóle wszystkie potrawy testuje mąż.
To taki trochę królik doświadczalny z tego męża, ale chyba lubi testować.
No i chyba tak.
No dobrze, ale pani w ogóle tak naprawdę chyba pała taką wielką miłością do kaszy, ponieważ to była jedna z trzech potraw. Jeszcze były dwie inne potrawy.
Tak, jeszcze były gołąbki z kaszą gryczaną i z pieczarkami i gołąbki z kaszą jęczmienną i ziemniakami.
Też dobre podejrzewam.
No pewnie te lepsze, mój mąż twierdził, że lepsze są z kaszą gryczaną.
A mama robi dobre rzeczy z kaszy? A pierogi ci smakują? Właśnie trzymasz te pierogi, na pewno zaraz zjesz, bo już widzę, że trochę komisja tych pierogów zjadła. Ja mam jeszcze takie jedno ważne pytanie na koniec. Dlaczego akurat kasza to jest dobry produkt do tworzenia właśnie czegoś smacznego, innego niż na co dzień jemy?
Chyba dlatego, że kaszy jest dużo rodzajów i można coś nowego, coś innego wymyślić.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
No tak jak się okazuje, dzisiaj Polacy jedzą niestety mało tej kaszy, chociaż kasza jest bardzo smaczna i bardzo zdrowa, bo boją się na przykład, że będą mieli sporo kalorii, ale jeżeli już tą kaszę zjemy, to można te kalorie oczywiście zgubić gdzie? Na przykład jeżdżąc konno. Zapraszam do Nowielic.
Stadnina Koni Nowielice. Hodujemy konie rasy szlachetna półkrew. Jest to nowa rasa, powstała około trzydziestu lat temu. Głównie chodzi o to, że używamy reproduktory zagraniczne, tu z krwią hanowerską, holsztyńską, holenderską. I w tej chwili jest to właściwie rasa, która dominuje w Polsce, jeśli chodzi o sport, wyczyn sportowy. Oprócz tego prowadzimy szkółkę jeździecką, także co dwa trzy lata robimy nabór do tej szkółki. Oprócz tego prowadzimy typowo usługową działalność, to znaczy każdy może przyjść i za parę groszy pojeździć, bądź to na placu, bądź jeśli jest już bardziej zaawansowany w terenie, pod okiem instruktora. Świadczymy jeszcze usługi przejażdżki bryczką, przejażdżki na kucach, wszelkiego rodzaju działalność związana z końmi. Jeździectwo jest o tyle fajnym sportem, że można go raz zaczynać w każdym właściwie wieku, bo mamy ludzi, którzy zaczynali, no powiedzmy już w wieku naprawdę średnim. I także dużo, wiele młodzieży. I myślę, że jeśli ktoś jest tylko troszkę sprawny, to sobie da radę i przynajmniej na tym poziomie rekreacyjnym jest w stanie się nauczyć w ciągu trzech czterech tygodni już przyzwoicie jeździć konno. Na tyle, że można pojechać na spacer do lasu, na łąki. Przede wszystkim trzeba sobie go przygotować do jazdy, a więc wyczyścić, osiodłać, przygotować cały sprzęt do jazdy, no i dopiero potem zaczynamy jazdę. Mówimy, że z koniem trzeba rozmawiać, bo on rozumie. Także dobrze jest go zawsze pogłaskać, powiedzieć miłe słowo. Na pewno on też reaguje inaczej do takiego, kto podchodzi do niego z sentymentem i z miłością. Także no, z koniem po prostu trzeba być i rozmawiać. Piękne zwierzę, przyjazne. No i jeżdżąc konno, człowiek się musi ruszać. To wydaje się, że człowiek się tylko siedzi na nim i nic nie robi. Tam wszystkie mięśnie pracują. Ma możliwość przemieszczania się po fajnym terenie, oglądania ładnych widoków. No i satysfakcja, jeśli się jeździ sportowo, możliwości nauczenia konia czegoś, skoków, odpowiednich figur i potem zaprezentowanie to szerszej publiczności. To jest ta satysfakcja.
Nasz dzień o smaku kaszy w Trzebiatowie dobiega niestety końca.
Ale my namawiamy Państwa do odwiedzenia gminy Trzebiatów i namawiamy bardzo gorąco do jedzenia kaszy.
Namawiamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.